Dzień dobry, witam Was na kolejnej lekcji z podstaw przedsiębiorczości. Dzisiaj lekcja będzie nietypowa, ponieważ będzie to przedsiębiorczość połączona z językiem angielskim i pani Ania, którą doskonale znacie, uczy Was języka angielskiego, będzie ze mną współpracowała na tej lekcji, ponieważ na poprzednich lekcjach mówiliśmy o pieniądzu, mówiliśmy o bankach. Dzisiaj kolej zastanowić się, jaką rolę pełni Narodowy Bank Polski w systemie bankowym. I w tej lekcji chodzi o to, żebyście znali rolę Narodowego Banku Polskiego w gospodarce i w systemie bankowym. Żebyście po tej lekcji to wiedzieli, a także żebyście poznali słownictwo w języku angielskim związane z tymi problemami, z tymi zagadnieniami oraz żebyście potrafili w języku polskim i angielskim omówić, wskazać funkcję Narodowego Banku Polskiego. Przed lekcją dostaliście na Quizlecie oraz na Teamsie materiały w języku angielskim, ponieważ jest to lekcja tak zwana odwrócona, czyli wy opanowaliście pewien materiał, a dzisiaj na bazie tego, co już wiecie, będziemy systematyzować Waszą wiedzę i będziemy przeprowadzać ćwiczenia, które doprowadzą Was do wskazanych przeze mnie celów. Zaczniemy od sprawdzenia Waszych przygotowań do dzisiejszej lekcji. Proszę, Aniu.
Okay, so hello. As you have learned about a few words about Polish National Bank, today we are going to do a task. You are going to work in your groups, but first I would like you to choose a leader in each of your group. So who is going to be a leader here? Dominika, well done. And here, Filip, very good. Here, Kacper, good. Szymon, okay. And here, Tomasz. Well done. Okay, so you are going to get 2 handouts per each group, okay? Your task will be to read the definitions of some expressions connected with the bank. There are 10 of them, and you will have to match the definitions with the expressions, okay? When you finish, the leader of the group just puts the hand up to let me know that you have done the task. Okay, so you have 10 expressions and you have 10 definitions. Try to match them, okay? So I think that we are ready to check. So the first one, we have an issuing bank. Which group would like to answer this one? Okay, very well. So Can you read the definition?
Yes, so the first issuing bank, that would be the bank that has exclusive right to issue currency which is legal tender in Poland. It determines the size of their issue and the moment of their introduction into circulation, for which liquidity is it responsible. It organizes the circulation of money and regulates the amount of money in the circulation.
Yes, exactly. So do you have the same?
Of course.
Well done. Okay. Number 2, monetary signs. Who would like to do this one? Which group? Dominika, maybe your group? Okay, who is going to read? Julka. Okay, Julka. Monetary signs. Read the definition.
A graphic symbol used to denote a currency unit.
Yes, exactly. Number 3, we have a bank account. Bank account, yes, Szymon?
A bank account is an arrangement with a bank in which a customer puts in and removes money and the bank keeps a record of it.
Yes, puts in and removes money. Right. Okay, that was number 3. Number 4, Central Bank of the State. Who is willing to answer this one? Tomasz, maybe your group? Szymon? Okay.
Central Bank of the State, the bank that performs regulating functions with regard to the other banks in order to ensure the safety and of deposits held by the banks and the stability of the banking sector, organizes the monetary clearing system, services current interbank settlements and activity, participates in the all interbanks money market. It is responsible for the stability and safety of the entire bank system and also supervises payment system in Poland.
Supervises. Yes. Supervises payment system in Poland. Nadzoruje systemy płatności w Polsce. Good. Number 7. Mandatory reserve requirements. What about definition of that? Yes.
So the 7 mandatory reserve requirements, that is an agreed amount of money that a bank must keep, usually a percentage of the amount that is has lent at a particular time.
Okay. Good. Number 8, securities. Girls, what about you? Securities. What do you have? Yes, Dominika?
Stocks, shares, bonds, or other certificates that you buy in order to earn regular interest on them or to sell them later for a profit.
Okay. And the last but one, interbank system. Okay, Paweł?
Interbank system. Lending, borrowing, etc. Happens or is agreed between banks.
Exactly. And the last one, monetary policy. Yes, Szymon?
Yes, perfect. Good 1, 2, 3.
Okay, well done.
Yeah. So monetary policy is actions taken by a government to control the amount of money in an economy and how easily available it is. For example, by changing their interest rate.
Yes, well done. So we have all the answers done, answered, okay? So let's move to the next part of the lesson.
Okej, przypomnieliście sobie, jakie działania związane są z funkcjonowaniem Narodowego Banku Polskiego. Ja mam teraz do Was pytanie. Mówiliśmy już o zwykłych bankach, o takich bankach komercyjnych. Czym różni się, Waszym zdaniem, na podstawie tego, co już się dowiedzieliście, bank centralny, jakim jest Narodowy Bank Polski, od takich zwykłych banków działających na rynku? Czym różni się ten bank?
Funkcjami?
Funkcjami. Chciałbyś to rozwinąć, Szymon?
To znaczy, że banki komercyjne nie mogą pełnić funkcji emisyjnej, kiedy Narodowy Bank Centralny może.
Świetnie, bardzo dobrze. Nie mogą emitować znaków pieniężnych. Czy jeszcze jakaś jest różnica? Proszę.
To właśnie, że Bank Narodowy pełni funkcję jakby nadzorującą nad nimi i on jest o stopień wyżej zawsze.
Okej, dobrze, czyli ma tą funkcję nadzorującą. Coś jeszcze?
Narodowy Bank Polski sprawuje kontrolę nad wydatkami oraz nad budżetem całego państwa, kiedy banki komercyjne jedynie jakiś jednostek wybranych.
Okej, to znaczy no nie powiedzielibyśmy chyba tutaj, że nadzoruje, ale na pewno umożliwia przepływy, prawda, wydatków i dochodów budżetowych. Czyli podsumowując, moglibyśmy powiedzieć, że jakie są trzy główne obszary działalności Narodowego Banku Polskiego?
Emisja znaków pieniężnych, Bank Banków oraz Bank Państwa.
Okej, dobrze. I teraz chciałabym, żebyśmy przez chwilę poddali się naszej wyobraźni i zastanowili się, co by było, gdyby nie było takiego banku jak NBP. Za moment obejrzycie scenki nagrane przez ambasadorów edukacji ekonomicznej. I tutaj mamy informacje na temat tych scenek.
Scenek będzie 6. Trzeba się dobrze wsłuchiwać, bo one były nagrywane w warunkach takich bardzo domowych. I do każdej ze scenek chciałabym, żebyście dołączyli potem opis, czego ta scenka dotyczy, tak? Czyli jeszcze raz. Scenka pokazuje nam sytuację, że nie ma w państwie banku centralnego i ludzie sobie muszą jakoś radzić, tak? Ludzie, instytucje i tak dalej, i tak dalej. A w związku z tym będzie jakaś sytuacja i zobaczymy, czego ona dotyczy. Zacznijmy od pierwszej.
Dzień dobry.
Dzień dobry.
Chciałbym wykonać przelew środków na firmę Putmat.
Dobrze, a proszę mi jeszcze powiedzieć, kto jest właścicielem tej firmy?
Kamil Kowalski.
Mhm, już sprawdzam. Przykro mi, ale ta firma ma rachunek w innym banku, więc musi pan pojechać tam i wpłacić pieniądze.
Ojejku, no dobrze, dziękuję ślicznie.
Do widzenia.
Do widzenia.
Dziękuję. Teraz kolejna scenka.
Dzień dobry.
Dzień dobry.
Ja chciałam płatki pod oczy.
Proszę bardzo.
I jeszcze maseczkę.
Proszę bardzo.
I to wszystko będzie.
320 zł.
Proszę bardzo.
Mhm. Wie pani co, tylko ja nie znam tego banknotu, więc niestety nie mogę go przyjąć.
A bo on niedawno został wprowadzony.
Proszę panią, to jest dobry banknot. Widziałam wczoraj taki w telewizji.
O, to ten nowy banknot, też go widziałem.
No nie wiem. No dobrze, no.
Co mówi nam ta scenka? Którą z funkcji pokazuje?
Myślę, że mówi ona o wyłącznym prawie do emitowania znaków pieniężnych.
Dobrze, świetnie. I teraz poproszę Piotra, dobrze? Będę prosiła o wieszanie tych, którzy są bliżej. To była scenka druga. Dobra. I teraz kolejna.
Dzień dobry, chciałam zapłacić podatek VAT.
Dobrze, jak się pani nazywa?
Antonina Kowalska.
Dobrze, to będzie 120 tysięcy. Proszę tutaj podpisać.
Proszę bardzo.
O, dziękuję. Proszę zanieść do szafy.
Prezesie, ale my już nie mamy miejsca w szafie na te walizki.
No dobrze.
Teraz patrząc na to, co nam zostało, zdecydujcie, o jaką teraz funkcję chodzi. Co ta pani chciała zrobić na filmie?
Zapłacić podatek, okej. Aha. A podatki gdzie wpłacamy? Do kogo? Pojawiało się tam karteczka. Do Urzędu Skarbowego. Aha.
Budżetu państwa.
Czyli
Budżetu państwa.
do budżetu państwa, więc
Czyli ta scenka dotyczyła bankowej obsługi budżetu państwa.
bardzo dobrze, bardzo dobrze, Damian. Bankowa obsługa budżetu państwa. Paweł, czy zechciałbyś zawiesić? I już przechodzimy do kolejnej.
No zamknięte.
No skandal w tych...
Znowu.
Dobra, dziękuję. Kolejna scenka.
No zamknięte.
No skandal w tych czasach, żeby bank zamknięty był.
Znowu.
Proszę Państwa, bank będzie zamknięty przez najbliższe 2 tygodnie, ponieważ właściciel wyjechał za granicę.
No, na Majorkę wyleciał pewnie.
A ja wczoraj pieniądze wpłacałem.
No.
Taka nieprzyjemna sytuacja. Zostały nam trzy elementy. Czego ona może dotyczyć? Proszę, Mateusz.
Może odpowiada za stabilność systemu finansowego?
Świetnie, odpowiada za stabilność systemu finansowego. Czy Kamil zechciałbyś zawiesić karteczkę? Dziękuję. Następna scenka.
Dzień dobry. W czym mogę pomóc?
Dzień dobry. W jakiej cenie te żółte kwiatuszki?
Po stówce.
Po stówce? To daję dwie i bierzemy dwa.
A to proszę bardzo.
Dziękuję.
Miłego dnia życzę.
Do widzenia.
Do widzenia.
Dziękujemy, do widzenia.
Wzajemnie.
Wie pani co? Jakby mi te akcje tak schodziły jak u pani kwiatuszki, to bym się do wieczora uwinął z tym wszystkim.
Tutaj zaistniała pewna niedoskonałość, a mianowicie oczywiście bank nie sprzedaje akcji. Bank sprzedaje, właściwie Narodowy Bank Polski sprzedaje siedmiodniowe bony pieniężne i w ten sposób dokonuje operacji otwartego rynku, reguluje podaż pieniądza w gospodarce. A zatem z tego, co nam zostało, co byśmy tutaj wybrali? Proszę, Krzysiu.
Organizowanie sprzedaży bonów skarbowych.
Świetnie, organizowanie sprzedaży bonów skarbowych. Kogo tu jeszcze mogę poprosić? Piotra jeszcze raz, tak? I ostatnia scenka, kochani.
Dobra, to już wiadomo, czego będzie dotyczyła, ale obejrzyjmy.
Dzień dobry, chciałam wypłacić pieniądze.
Dzień dobry. Dowód poproszę. Ile?
3000.
Przykro mi, niestety nie mamy takiej gotówki w tym momencie. Wszystko poszło na udzielenie kredytów.
To nawet w banku pieniędzy nie ma.
I teraz, moi drodzy, oczywiście została nam rezerwa obowiązkowa, tak? Tego dotyczy ostatnia scenka. I czy ktoś może pamięta, co to takiego jest rezerwa obowiązkowa? Bo mówiliśmy też już o depozytach przyjmowanych przez banki, o kredytach udzielanych przez banki. Co to takiego jest rezerwa obowiązkowa?
No jest to ilość pieniędzy, którą bank musi mieć po prostu w rezerwie.
Właśnie, żeby nie zdarzyła się taka sytuacja jak na filmie. Świetnie. Czyli podsumujmy sobie. Organizowanie rozliczeń pomiędzy bankami. W tej chwili mamy system, który nazywa się SORBNET 2 i to jest system elektroniczny, który przeprowadza rozliczenia pomiędzy rachunkami wszystkich banków w Narodowym Banku Polskim. Czyli możemy złożyć przelew do jakiegokolwiek banku. Prawo do emisji znaków pieniężnych, bankowa obsługa budżetu, stabilność systemu finansowego, czyli no, żeby się nie dokonywało to, co jest w tej chwili z naszymi finansami, sprzedaż papierów wartościowych, oczywiście odpowiednich, i ustalanie wielkości rezerwy obowiązkowej. I ostatnie ćwiczenie, Aniu.
And now we'll try to find the translations of those expressions which you have on the blackboard. And I will ask Paweł if you can help me with just matching it with the blackboard. So the first one, I will read in English and you will have to tell Paweł which scene does it describe. So the first one, Polish National Bank has the sole right to issue the currency. Polish National Bank has the sole right to issue the currency. Which one is it? 1, 2, 3, 4, 5 or 6?
2.
Okay, number 2. Obok. Here. And you have, so you can use those. Good. Number 2. Responsibility for the stability of the financial system.
4.
Number 4. Okay. Here you are. Good. Organizing financial settlements between banks.
Number 1.
Okay, number 1. Good. Determining the size of the required reserve.
6.
6.
Okay, the last but one. Organizing the sale of the state treasury bills.
5.
It's 5. So maybe somewhere here will be more visible. Okay. And the last one, providing banking services to the state budget.
Number 3.
Well done. Good.
Ok. I jako podsumowanie przyporządkujmy sobie teraz te opisy do tych trzech pól działania banku. Co robi bank NBP jako bank emisyjny?
Wyłączne prawo emitowania znaków pieniężnych.
Ok, wyłączne prawo emitowania znaków pieniężnych, czyli tutaj możemy sobie wpisać numer 2, tak? I to jest to. Teraz podobnie chciałabym, żeby ktoś podszedł i zaznaczył, co będzie wykonywał jako bank państwa. To już będzie więcej tych funkcji. Proszę, kto jest chętny? Proszę, Damian.
Czy będzie wykonywał obsługę budżetu państwa?
Tak jest, zapraszam Cię. I możesz zostać i jeszcze, jakie jeszcze mamy pomysły? Co jeszcze jako bank państwa?
Organizowanie sprzedaży
Proszę, Krzysiu.
Organizowanie sprzedaży bonów skarbowych.
Brawo. Super. Mhm. Dobra. I jak mógłbyś, Damian, już pozostałe zaznaczyć na żółto, tak? Bo już je wymieniliśmy. I teraz jako 4, 6, tak? Mhm. Dobrze, dziękuję bardzo. Moi drodzy, w ten sposób przypomnieliśmy sobie i w języku angielskim, i w języku polskim, jakie funkcje pełni Narodowy Bank Polski. Myślę, że już nie będziecie mieli z tym problemu.
Dzisiejsza lekcja bardzo mi się podobała, ponieważ dowiedziałem się o wszystkich funkcjach oraz o tym, jak ważny jest Narodowy Bank Polski. Uważam, że sprawuje on bardzo ważną rolę w naszym życiu, ponieważ sprawia on, że w naszym społeczeństwie oraz w systemie bankowym nie panuje chaos, tak samo jak z polityką pieniężną naszego państwa.
Dzisiejsza lekcja była bardzo przydatna. Dowiedziałam się więcej rzeczy o Narodowym Banku Polskiego. Sądzę, iż Narodowy Bank Polski jest bardzo potrzebny. Dowiedziałam się bardzo dużo słówek nowych, które przydadzą mi się na egzaminie zawodowym.
Uważam, że dzisiejsza lekcja była najbardziej wartościową lekcją, jaką miałem w jakiej miałem okazję uczestniczyć. Według mnie Narodowy Bank Polski to bardzo ważna instytucja, o czym dowiedziałem się na dzisiejszej lekcji. Słowa, które poznałem dzisiaj na dzisiejszej lekcji, przydadzą mi się w przyszłej pracy i pomogą stawiać kroki jako przyszły ekonomista. I myślę, że dzisiejsza atmosfera na lekcji była fantastyczna. To wszystko.
Jestem bardzo zadowolona z przebiegu lekcji. Uważam, że więcej takich lekcji powinniśmy organizować, gdzie uczniowie mają szansę wykorzystać swoją wiedzę z języka angielskiego oraz wiedzę z przedmiotów zawodowych. W trakcie takiej lekcji łączymy dwie rzeczy, mianowicie uczniowie tą wiedzę, którą uzyskują na lekcji, są w stanie potem wyrazić w języku angielskim, co na pewno przyda im się w przyszłości.
Jestem zadowolona z przeprowadzonej lekcji. Okazało się, że metoda odwrócona jest bardzo dobra do takich lekcji łączonych, gdzie młodzież poznaje wyrażenia w języku angielskim i potem zastosowuje je na lekcji tematycznej. Młodzieży również się ta lekcja bardzo podobała, zaangażowali się w słownictwo, a wręcz pojawiły się głosy, że chcieliby już wcześniej, bądź na młodszych klasach mieć język angielski zawodowy, nie czekać do kolejnych klas, bo podoba im się takie łączenie teorii z praktyką, że uczą się czegoś o Narodowym Banku Polskim, a jednocześnie od razu mają zastosowanie tego z językiem angielskim, który, jak wiemy, obecnie to jest językiem świata, a zwłaszcza świata biznesu. No i cóż mogę powiedzieć? Myślę, że cele zostały zrealizowane. Lekcja była bardzo dynamiczna, żywiołowa, z zastosowaniem różnych ćwiczeń i jestem zadowolona.